Może...
Dobra, teraz możesz pomóc. Będziesz się widział na YouTubie.
O, o! <laughs> A może po prostu go trzeba przewrócić do góry nogami, żeby po prostu wypadł.
Tak, i się potłukł.
Panie, on taki był od początku. Czekaj, bo to trzeba jakoś taktycznie. Ja myślę, żeby zadzwonić po antyterrorystów, bo oni to wiedzą, jak zrobić taktycznie. Może po prostu przez to, że to...
Ty, może on się zassał.
Ojej.
A może by do góry go ciągnął? Czy będziemy rozdzierać pudełka?
O nie, no bo jak w razie czego, jak wyjdzie, że uszkodzony.
Tak, 10 minut później. <laughs>
<laughs> One year later, we are still fighting.
Dobra, może trzymaj go tak od dołu, ja go...
O, coś poszło.
Nigdzie na pudełku nie było napisane, że trzeba dwóch osób. Ty, on się już rozsunął.
Nie, ale to czekaj, jedna część się aby rozsunęła.
Nie, trzeba na raz wyciągnąć. A może drugą stroną po prostu.
No na raz.
Spróbujmy teraz.
O, o.
<laughs> To będzie po napisach.
Nie, bez kitu, to ja myślę, że po prostu go trzeba potrząsnąć, żeby wypadł, no bo inaczej no.
Czekaj, bez młota to nie robota. To się wypika.
Jak oni to zrobili? Przecież...
Wiesz co, mi się wydaje, że on się po prostu... A, ty, już wiem. Może to trzeba gówno wyjąć.
Poważnie?
Teraz musi pójść. A.
Yeah.